Magowie. Niby tacy mądrzy i potężni, a jak przychodzi co do czego, to i tak ja muszę im ratować tyłki.
W podstawowej wersji gry mamy 5 postaci, którymi możemy grać. Jest to 5 wiedźminów z 5 różnych szkół wiedźmińskich. Dodatek Magowie dodaje nam 5 postaci magów, którymi możemy zagrać, a każdy z nich specjalizuje się innym rodzajem czarów. Jeśli w naszej rozgrywce wszyscy będą chcieli grać magami, wtedy podstawową talię akcji, którą mielibyśmy przypisaną wiedźminom, zastępujemy talią akcji, która będzie dla czarodziejów. Umieszczamy ją w tym samym miejscu, co talię wiedźminów. Jeśli natomiast zdania są podzielone, mamy dodatkowy tor, który umieszczamy nad podstawowym torem. W podstawowym torze dajemy karty z talią akcji wiedźminów, a w dodatkowym karty akcji czarodziejów. Więc możemy grać i wiedźminami, i czarodziejami. Karty akcji na torze rozkładamy w tej samej zasadzie co w wersji podstawowej, pamiętając, by pierwsze 3 karty były o koszcie 0. Gdy w grze posiadamy zarówno wiedźminów, jak i magów, mamy do czynienia z dwoma torami kart akcji, wiedźminów oraz magów. Musimy pamiętać, że te tory są od siebie zależne, więc gdy wiedźmin zakupi jakąś kartę, mag będzie musiał swoją kartę na tym samym polu usunąć oraz przesunąć wszystkie karty tak jak w podstawowych zasadach. Jest tak samo, gdy mag kupuje swoją kartę. Tory są ze sobą powiązane. Jaka jest różnica między wiedźminem a magiem? Podstawowa jest różnica między umiejętnością obrony. Mag posiada wiedzę zamiast obrony, co za tym idzie. Mag nie będzie miał tarczy, więc podczas ataku mag nie będzie się bezpośrednio bronił swoimi tarczami. Za to mag ma wiedzę, którymi wzmacnia swoje karty magiczne. A więc teraz kilka kart magów w zastosowaniu. Jeśli mamy jakąś kartę, która jest równa naszej mocy, oznacza to, że ma ona taki efekt, jaką moc aktualnie dysponujemy. Jeśli dysponuję mocą 2, będę mógł dobrać dwie karty za pomocą tej karty. Za pomocą takiej karty zadaję obrażenie oraz podbijam swoją moc, tak jak tarczę u Wiedźminów. Jeśli natomiast mam symbol tarczy, jest to tarcza jednoturowa. Doradzam ją oznaczyć sobie kostką. Jeśli dany potwór bądź wiedźmin nas zaatakuje, ta kość zadziała tak jak tarcza, tylko jest to bariera magiczna, więc działa tylko na turę.
Jeśli natomiast mamy taki symbol, możemy wzmocnić naszą kartę mocą, aby wykonać dodatkowy efekt. W tym wypadku muszę dać dwie moce, czyli obniżyć swój poziom mocy, aby zagrać jedną tarczę jednoturową oraz 3 obrażenia. Magowie sami w sobie może nie mają tarczy, ale moc magiczna rekompensuje im to z nawiązką. Należy pamiętać, by uzupełniać ją różnymi kartami. Ostatnia zmiana jest zmianą kosmetyczną. Na przykład podczas eksploracji, gdy dana karta mówi o Wiedźminie, zmieniamy Wiedźmina na maga, jeśli karta jest czytana magowi. Dodatkowo, jeśli coś każe nam obniżyć atrybut obrony, obniżamy naszą wiedzę, tak samo jest z tarczą i mocą. Są od siebie zależne, jakby były tym samym bytem.
Jeśli podobał Ci się materiał z magami, zostaw komentarz, łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, by mnie wesprzeć oraz kliknij w dzwoneczek, by być na bieżąco.